Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek z kariery Makumby. Dzisiaj zobaczymy sobie statystyki, jakie Makumba ma tutaj po rozegranych meczach. I tutaj widzimy właśnie czternaście bramek w dziewięciu meczach, czyli jest bardzo ładnie. Drugi zawodnik w klasyfikacji strzelców z drużyny Rotherham United strzelił tych bramek sześć też w dziewięciu meczach. No, czyli po prostu Makumba tu jest bezkonkurencyjny, nie ma o czym w ogóle gadać. Dobra, lecimy sobie dalej. Co tu mamy jeszcze ciekawego do zobaczenia? Raczej nic, tylko po prostu lecimy do treningu i tutaj ja wybiorę treningi. Tylko chciałbym przypomnieć tym wszystkim, którzy po prostu jeszcze nie subskrybują kanału, żeby wcisnęli ten czerwony tam przycisk, zaznaczyli sobie dzwoneczek, żeby mieć przypomnienie o wszystkich nowych filmach. Filmy się pojawiają praktycznie już teraz codziennie. Czasami nie są codziennie, ale są co najmniej cztery do pięciu filmów w tygodniu jest na pewno, także jest co oglądać i tak dalej. To przechodzimy teraz do wybierania treningów. Dzisiaj bym chciał sobie wybrać coś innego. Może to sobie wybiorę dookoła koła, zobaczymy, co to jest średni poziom i wybierzemy sobie następne ćwiczenie. Następne ćwiczenie chciałbym sobie wybrać z podań. Też są bardzo ważne te podania. Może sobie wybiorę jeszcze raz średnie ćwiczenie, serię podań bez prostopadłych, przepraszam, prostopadłe podania. No i ostatnie, na pewno byśmy chcieli poćwiczyć, no może teraz stałe fragmenty gry sobie poćwiczymy, może rzuty karne sobie poćwiczę. Tak, niech będą rzuty karne. Zaczynamy ćwiczenia, trening, zaczynamy trening. No to lecimy z pierwszym zadaniem. No to źle robiłem, bo muszę obiec tych zawodników i zbierać puchary, a ja tutaj nie obiegłem tego zawodnika i to właśnie źle zrobiłem. Oni się teraz będą poruszać, żeby mi utrudnić to zadanie, ale teraz przyspieszę i uda mi się teraz może zebrać, bo to jest chyba ćwiczenie na czas, tak, tak na pewno jest na czas. Yy, uwaga, bo on się mi teraz poruszył w drugą stronę, co mnie zaskoczyło oczywiście, ale teraz tu mam puchar do, do, do zebrania. Teraz mi się uda, o, bardzo ładnie obiegnę go. Jest następny do zebrania pucharek. Tu mamy i teraz muszę tego obiec. Muszę, oj, teraz, ale daleko wybiegłem, ale je, je, oj, teraz nie zmieściłem się już, no niestety. Hmm, teraz muszę tego obiec, no niestety. Ym, skończył się czas. Ale zdobyłem dziesięć tysięcy punktów. Piszę tutaj niesamowicie, nie wiem, czy to jest tak niesamowicie, no ale dobra, lecimy do następnego ćwiczenia. Teraz mamy serię podań prostopadłych, także zaczynamy tę serię. To już przerabialiśmy nieraz tę serię na różnych poziomach trudności, ale zobaczymy, czy teraz uda mi się zdobyć bramkę. No niestety przestrzeliłem, ale zdobyłem jakieś tam punkty.
Może teraz? Teraz jest bramka. No i kolejne podanie prostopadłe, bardzo ładne teraz. Zobaczymy, czy się uda. No niestety bramkarz obronił, ale podanie było wyśmienite. Wydaje mi się, że tu powinna być bramka. Teraz powinna być. Ojejku, przestrzelił. Kurde, katastrofa. Ale mamy dwa tysiące pięćdziesiąt punktów. Teraz może się uda. Bardzo ładnie minął obrońcę i udało się. Mamy trzy trzysta. No ale to wciąż nie jest jakieś tam fascynujące. Teraz może w długi róg. Tak, bardzo ładnie w długi róg. I zdobywamy cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt punktów. Lecimy do następnego życzenia. To są rzuty karne. No i dobra, mamy teraz rzuty karne. No i zobaczymy, czy się uda nam strzelić. Ależ obronił, sam środek strzeliłem, no niestety. A teraz jest ładnie wykonany rzut karny. No i lecimy z kolejnym. Zobaczymy, czy teraz się nam uda. Teraz jest też ładnie wykonany. Perfekcja. Zobaczymy, czy... Oj, teraz przestrzeliłem. Kurczę, no, teraz za mocno. Zobaczymy, czy teraz, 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 teraz. O, teraz obronił. Teraz, a teraz przestrzeliłem. No trudno, tysiąc osiemset dwadzieścia pięć punktów zdobyłem. Tyle w tych ćwiczeniu z, z rzutów karnych. Teraz zobaczymy, jak to wszystko wyszło. Zaraz wszystko skomentuję i wszystko obejrzymy. Słuchajcie, pierwsze ćwiczenie dookoła koła. Cena menadżera plus siedem, czyli chyba nie jest źle. Zdobyliśmy punktów do P D, czyli te, które nam się tam odliczają po prawej stronie. Słuchajcie, te po prawej stronie to nam się odliczają, tu do góry, co widzicie. Brakuje nam teraz już tysiąc, niecałe tysiąc sześćset punktów do następnego poziomu, do dziewiątego poziomu, mojego upragnionego poziomu, żeby odblokować kolejną cechę. Brakuje nam właśnie niecałe tysiąc sześćset punktów. I z pierwszego ćwiczenia nam to doliczyło tysiąc czterysta pięćdziesiąt punktów. Nieźle. I z drugiego ćwiczenia tysiąc pięćset dostaliśmy punktów. Średnie, ocenę menadżera plus siedem. Fajnie. I rzuty karne, nieźle, bo tych punktów do P D dostaliśmy też tysiąc trzysta i dostaliśmy ocenę menadżera siedem, czyli do plus siedem, czyli jest fajnie. Fajnie nas trener ocenił po tych, po tych, po tym treningu. Fajnie wyszło, bo dużo punktów dostaliśmy. W sumie zdobyliśmy prawie, no nie prawie, bo zdobyliśmy prawie cztery i pół tysiąca punktów, które nam odliczyło. Myślę, że po tym meczu już, no może nie jeszcze po tym meczu, bo za, zależy, ile zdobędziemy w czasie meczu tych punktów. Tabela wygląda właśnie tak, jak w poprzednim odcinku już tutaj wam mówiłem. Zajmujemy czwarte miejsce, tracimy do lidera cztery punkty, trzy punkty, przepraszam, trzy punkty, także nie wygląda to źle. Gramy z Charlton Athletic, przechodzimy do tego meczu.
Mamy tutaj jeszcze trening oczywiście przedmeczowy, precyzyjne karne. Zobaczymy, czy nam się uda. Aj, niestety nie udało mi się strzelić. Zobaczymy może teraz. Ojejku, dwa razy wcisnąłem, przestrzeliłem. Kurczę, no. Teraz to źle. No nie wiem, czy mi się uda w ogóle cokolwiek tutaj, ale teraz udało się trafić raz. Zobaczymy teraz. Teraz, ale wpadła mimo wszystko. A teraz obok bramki. Teraz może się uda, teraz ładnie po tym, ale udaje się. Zdobyliśmy tylko siedemset punktów, tysiąc siedemset było najwięcej, czyli no szału nie ma. No i zaczynamy. Oczywiście mecz gramy na wyjeździe. Charlton Athletic. Zobaczymy, co zaprezentuje Makumba. Miejmy nadzieję, że rozegra dobry mecz. Bardzo groźnie strzał, ale na szczęście broni bramkarz. No groźny strzał. W ogóle tutaj obrońcy troszeczkę przysnęli. Teraz zostaje ładne podanie. Ktoś wychodzi z kolegów, ale chciałem, próbowałem to zagrać do kolegi, ale niestety nie zdążyłem. Obrońca mnie tutaj zablokował. Teraz bardzo ładna akcja drużyny Charltonu. Może być groźnie, ale wycofują piłkę. Teraz czy będzie wrzucał podanie bardzo blisko naszego, naszej bramki. Obraca nas tutaj. Zobaczcie, co zrobił z naszym obrońcą, no ale oddał strzał bardzo słaby w boczną siatkę. Teraz zbyt mocno się troszeczkę cofnąłem, dostałem ładną piłkę. I teraz ładnie się rozpędzam z piłką, bardzo ładnie. I teraz mijam obrońcę, ale niestety na tym obrońcy ostatnim się zatrzymałem. Zbyt nonszalancko chyba tutaj się zachowałem i myślę, że trener to zauważył. Powinienem podawać. Bardzo groźny strzał. Poprzeczka chyba nas broni. Ostatnio nie mamy takiej w ogóle dobrej formy i, i w ogóle jeżeli chodzi o mecze w lidze, słaba forma. Teraz jestem przy piłce, trzeba odegrać. Ładne dostaję podanie, odgrywam do kolegi. Kolega właśnie ładnie zagrywa. Czy dostanę podanie? Tak, bardzo ładnie podane. Dostaję ładnie, tu wypuszczam kolegę. Odegra mi. No nie odgrywa, wrzutka, ale no do nikogo. Może teraz jeszcze się uda przejąć piłkę nam. Udaje się. Tu zagraj do mnie. Halo, jestem. Ładne dostaję zagranie, ale tracę piłkę. No kurczę, tu już przed samym polem karnym straciłem piłkę. Bardzo ładne było. O, ale tu wypuścił go. Ło, panie, sam na sam. I strzał, ale broni bramkarz fenomenalnie. Słuchajcie, no tutaj to już naprawdę powinna być bramka. Zachował się Bardzo słabo. Teraz ja jestem przy piłce. Makumba. Ładne odgranie do kolegi. Czy kolega odgrywa do mnie? Tak, bardzo ładnie. Teraz ja tutaj bokiem uciekam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Biegam tutaj w pole karne. Przekładam piłkę na lewą nogę. Strzał. I bramkarz broni. Co za obrona. Uwaga, teraz bardzo groźnie przy naszej bramce, ale chyba nic z tego nie wyjdzie. Myślę, że jesteśmy naprawdę lepszą drużyną niż Charlton Athletic. Bardzo ładnie teraz mijam obrońcę. Teraz, ale straciłem tę piłkę, chciałem już tam podać do kolegi. No ale teraz bardzo ładnie tutaj zagrywają zawodnicy Charltonu. Uwaga, wrzutka. No i nasz obrońca się trochę zamotał, ale na szczęście bramkarz to obronił. No nie była to jakaś może straszna ta strata, ale powinien ładnie tutaj rozegrać. Teraz dostaję ładne podanie od kolegi i czy ja tu wbiegnę między tych dwóch obrońców, czy mi się uda? Czy ja tu zdążę? Nie, nie zdążę, ale zatrzymałem tu piłkę. Kolega tu wychodzi ładnie, podaje do kolegi. Czy on mi odegra? No niestety nie odegrał, ale tam na bok nie zdąży, nie zdąży, nie zdążył. Szkoda, fajna akcja, powiem wam. Szkoda, że tutaj nie próbował mi odegrać, tylko dogrywał tam na skrzydło. Ale nie było źle, już taka ciekawsza akcja. Coś mogło z tego wyjść. Ciekawszego. No tu szkoda, że mi nie zagrywa. No. Teraz dograł do mnie. Teraz ja wybiegam, ale straciłem piłkę. Kurczę, no ja bym tego obrońcę już minął, to bym był sam na sam. Ale niestety nie udało się, straciłem. Ale teraz ładnie odbierają nasi obrońcy. Czekaj, bo jesteśmy, jestem na spalonym. Uwaga, teraz został na skrzydle ładne podanie, wrzutka, no nie, no słabo, ale jeszcze teraz ja jestem przy piłce. Uwaga, czy oddam dobry strzał? Ładny strzał i bramka, jeden zero. Piękny strzał z pola karnego i jeden zero. Bramkarz nie miał nic do powiedzenia. Bramka do szatni, Makumba. Słuchajcie, piękna bramka do szatni zdobyta przez Makumbę. Zobaczmy tutaj podanie do mnie. Makumba, tutaj obróciłem się, oddałem strzał, już tutaj obrońca do mnie dobiegał, ale na szczęście nie zdążył zablokować tego podania i strzeliłem piękną bramkę nie do obrony. No i koniec pierwszej połowy. Wygrywamy jeden zero po bramce Makumby w ostatniej minucie pierwszej połowy. No i lecimy z drugą połową. Zaczynamy teraz my. Zobaczymy, jak to się ułoży w drugiej połowie. Myślę, że ten mecz jest spokojnie do wygrania, także nie ma co tu się w ogóle rozczulać.
Ładnie tu Makumba mija zawodników, podanie do kolegi. Odgrywa mi tu kolega, ale stracę piłkę, ale jeszcze utrzymujemy się przy piłce. Będzie do mnie zagranie, jest do mnie zagranie, ale tu jeszcze tracę znów piłkę. Jest strzał kolegi, no ale nic z tego nie wyszło niestety. Teraz Charlton Athletic, bardzo ładne wypuszczenie tutaj zawodnika na skrzydło, podanie, ale nasz bramkarz zdąży, zdążył. Naprawdę bardzo ładnie tutaj wyszedł i zdążył. Zawodnicy Charltonu bardzo ładnie sobie tutaj rozgrywają, coraz bliżej naszego pola karnego, bardzo ładnie wyszedł strzał i niestety jeden jeden, tracimy bramkę. No tutaj obrońcy puścili zawodnika Charltonu i niestety tracimy bramkę na jeden jeden. Trudno, szkoda, bardzo, bardzo tutaj. No zobaczcie, tutaj podanie, obrońcy gdzieś tutaj go zostawili, no i strzał, no nie do obrony. No i mecz się zaczyna od początku. Podanie ładne do mnie. Czy uda mi się wbiec między obrońców? No niestety nie uda się, ale teraz się udało. Bardzo ładnie. Tu, ależ faul, to jest żółta kartka. Tak, bardzo ładnie sędzia tutaj uznał żółta kartka. Tutaj wybiegałem już prawie sam na sam. Myślę, że jakby mnie nie zahaczył, to już na pewno tutaj była sytuacja sam na sam. Jestem tu. Czy, czy dostanę podanie? Tak, dostałem podanie bardzo ładne sam na sam. Jest bramka na dwa jeden. Super bramka. Piękne dostałem podanie, obsłużone zostałem przez kolegę i tutaj już nic więcej mi nie pozostawało, żeby to wykończyć. Jest dwa jeden. Pięknie, wygrywamy z Charltonem. Zobaczcie, tu jedno podanie, drugie. Tu się ładnie wysunąłem, weszedł tutaj zawodnik Charltonu ślizgiem, nie trafił w piłkę, ja tutaj dostałem ładne podanie. No i tu już nic więcej nie pozostało, żeby strzelić bramkę i tak też uczyniłem. Makumba strzela drugą bramkę w tym meczu. Teraz bardzo ładnie podałem do kolegi, czy mi odegra? Nie, wyszedł ładnie, minął obrońcę, ładnie tu wychodzi, wypuszcza kolegę, ale nie zdążył tu podać koledze. Zobaczymy, tu jestem ładnie wysunięty. Wrzutka, no nie zdążyłem, nie zdążyłem. No, ale jeszcze uczymy się przy piłce. Może teraz dostanę ładne podanie. Tak, dostaję podanie. Ładnie tutaj, no ale nie zdążę, nie zdążę. Trudno. I teraz zawodnicy Charltonu, ale ładnie odbieramy i może być to groźna, ładna sytuacja dla nas. Dostaję podanie. Bardzo ładne podanie. Rozpędzam się, ładnie minąłem obrońcę. I czy będzie trzy jeden? Tak jest, trzy jeden. Makumba strzela hat-tricka. I w ogóle nie ma o czym mówić tutaj. Makumba jest wielki, Makumba tutaj strzela. Makumba prowadzi zespół ku zwycięstwu. Tak trzeba to nazwać. Tak jest. Makumba decyduje o najważniejszych bramkach. Makumba strzela najważniejsze bramki.
Pamiętacie, przed tym spotkaniem Makumba miał czternaście bramek zdobytych, to jak miał czternaście, to teraz ich ma siedemnaście. Jest nie do powstrzymania. Teraz znów dostałem dobre podanie na skrzydle, rozpędzam się, zagrywam do kolegi, ładne, ale nie dochodzi to podanie do kolegi. Może teraz uda mi się odebrać jeszcze piłkę. No nie do końca mi się udaje, ale tu obrońca źle. Jeszcze jesteśmy przy piłce. Tu podanie do Makumby. Makumba oddaje strzał. cztery jeden, fantastyczny strzał. No to, to już jest totalny pogrom. W ogóle Makumba tutaj rządzi. Tu nie ma w ogóle o czym mówić. Zobaczcie to. Tracimy piłkę, odzyskujemy. Podanie do Makumby. Makumba ładnie tu wychodzi. Oddaje tu fantastyczny strzał. I to jest w ogóle druga połowa jest fantastyczna. Pierwsza taka nijaka, druga połowa fantastyczna. Zobaczcie sobie sami. Myślę, że tutaj nie można powiedzieć nic innego o Makumbie, aby ani dać innych not, jak tylko najwyższych. Po prostu pierwsza połowa, jaka była, taka była, ale myślę, że o drugiej to w ogóle nie ma o czym dyskutować. Znów jest, dostałem podanie, no ale teraz straciłem. Teraz źle. Teraz na skrzydle nasz zawodnik, bardzo ładnie. Makumba tutaj próbuje wybiec, ja tutaj sobie może zdążę, może mi wrzuci, zobaczymy co będzie. Czy będzie wrzutka? Wrzutka i nie zdążyłem, no. Uprzedził mnie tutaj obrońca, ale blisko. Teraz, że zawodnicy Charltonu przecina nasz obrońca i jesteśmy znów przy piłce. Muszę się wrócić, bo jestem na spalonym, ale teraz się ładnie wracam. Dostaję podanie od kolegi, no i tracę tę piłkę. Kurczę, no teraz źle zawahałem się troszeczkę, ale jesteśmy znów przy piłce. Znów może dostanę dobre podanie. Teraz, teraz ładne podanie od kolegi. Teraz wbiegam między dwóch obrońców. Podanie, strzał, no i poprzeczka, kurczę, poprzeczka. Ja cię kręcę, no szkoda, no taka sytuacja, no piąta bramka, no to by był fenomen w ogóle, ale jeszcze mam szansę, jeszcze, jeszcze Makumba, może, może asysta, mo, nie, Makumba wbiega blisko pola karnego, daje strzał lewą nogą, piękna bramka, pięć jeden pozamiatane, pięć jeden, fenomenalny mecz, po prostu Makumby. Zobaczcie, nie udało się z tamtego strzału. Była poprzeczka, teraz lewą nogą super strzał na pięć jeden. W ogóle zobaczcie, tu wbiega między dwóch, trzech obrońców, oddaje piękny strzał lewą nogą, słabszą nogą. Nie ma bramkarz nic do powiedzenia. Piękna bramka. Ten mecz należy do Makumby. To nie ma w ogóle o czym mówić. To jest w ogóle pogrom Makumba przeciwko Charltonowi. Tak to można nazwać.
dziewiętnaście bramek, dziewiętnaście bramek Makumby. pięć w tym meczu. Czy wy to słyszycie? pięć bramek w tym meczu. Ładnie, teraz znów jestem przy piłce, ładnie mijam obrońcę jednego, drugiego. Jeszcze jednego, ale teraz nie, nie minąłem niestety, złe, złe zagranie. Teraz zawodniczy Charltonu, bardzo blisko naszego pola karnego, w polu karnym, no ale jeszcze, jeszcze Charlton, uwaga, zablokowany strzał i teraz Makumba, Makumba znów się rozpędza, biegnie szybko, no ale już teraz troszeczkę zmęczony. Teraz zatrzymiemy piłkę, żeby tu odegrać do kolegi, bardzo ładne podanie do kolegi, Makumba tu jeszcze się wysuwa, jest Makumba przy piłce, Makumba, Makumba, Makumba przekłada na prawą nogę, Makumba, strzał, no i broni bramkarz, już widziałem tu szóstą bramkę, koniec meczu, pięć jeden, piękny strzał w samej końcówce na ukoronowanie pięknego zwycięstwa, odbiór piłki dla zawodnika meczu, piękny mecz Makumby, nie ma co tu mówić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o zdobyte cele i tak dalej. No i słuchajcie, jest, jest mega, jest mega, wszystko mega, tylko nie udało nam się zdobyć jednego celu. Zaraz o tym celu powiemy, ale zdobyliśmy trzy tysiące trzy punkty. Odblokowany już tu widzę, że jest odblokowany dziewiąty poziom. To jest coś, co po prostu na co czekałem. Jestem mega, mega zadowolony. Super mecz wyszedł. Jest super. Brakowało nam chyba dwa tysiące sześćset punktów. Zdobyliśmy trzy tysiące trzy punkty. No jest mega. No nie myślałem przed tym meczem, że zdobędę tyle punktów i tak dalej. Ale teraz wejdziemy sobie w rozwój. Ocena meczowa. Za, za ocenę meczową dostaliśmy tysiąc punktów, ale dobra, to w to już nie będę wnikał. Ja chciałem zobaczyć cele. Ofensywne podania, dziesięć razy podaj piłkę na połowie rywala. dziewięć razy. Jeden, jedno podanie brakło na połowie rywala, żebyśmy zdobyli ten cel. Mieliśmy zdobyć ocenę osiem i pół, oczywiście to było dziesięć, to już tu w ogóle nie ma o czym dyskutować. Uniknij przegranej, wygraj lub zremisuj, czyli wygraliśmy, zdobyliśmy ten cel i tak dalej. Wszystko, po prostu jednego podania tylko brakło i było idealnie. Niestety tak się nie zdarzyło, ale tyle punktów jeszcze mi się nie udało w ogóle w tej Fifie zdobyć. Jak, jak oglądacie te odcinki, to jesteście tego świadomi, widzicie to. Najwięcej punktów w jednym meczu, no to był fantastyczny mecz, nie ma co. Mamy dostępnych pięć punktów i mamy ogólną ocenę siedemdziesiąt sześć, mamy odblokowany dziewiąty poziom. No i co wam powiem? Że resztę zostawimy do następnego odcinka, żeby utrzymać te emocje, żeby zobaczyć, co ja tam kupię i, i na co wymienię te punkty, jak w ogóle spersonalizuję tego zawodnika. Także słuchajcie, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!